Więc zdrowie <laughs> całego układu, całego organizmu zaczyna się zdecydowanie od jelita i dlatego ja uważam, że każde dziecko od urodzenia powinno przyjmować probiotyki. My, no i tak jak bardzo często my jedliśmy i żyjemy, my nie dawaliśmy probiotyków i żyjecie. Też się tak słyszy, bo moje obserwatorki zalewają mnie dużą ilością wątów w stosunku do nich, no bo chcą inaczej robić niż wszyscy, tak? Ale ja uważam, że nasz mikrobiom dostaje nas naprawdę kosmicznie po dupie, za przeproszeniem. Z tego względu, że już zaczynając od wody pitnej, tak, która jest zanieczyszczona, mimo że uważa się, że jest bezpieczna do picia, i mówię o butelkowanej, o tej z wodociągów też z kranu, to ona zawiera wiele substancji, które niszczą nasze bakterie w jelitach, w mięsie, w mleku, antybiotyki, hormony. Oczywiście nie jesteśmy tego w stanie w pełni uniknąć, ale one też mają niekorzystny wpływ na nasz mikrobiom.